Halo, dzień dobry, moi koledzy, wszyscy gotowi? To zaczynamy i nie marudzić, nie leniuchować, bo dużo pracy przecież dziś mamy.
A co się stało? Co to za sprawa? A wy nie wiecie? Nic a nic wcale. Dziś dzień babci, no i dziadka. Tak? To czas wstawać! Wstajemy, wstajemy. Wielką energią, pomysłem w głowie przyszliśmy tutaj już wczesnym rankiem, żeby dla babci i dla dziadusia przygotować wielką niespodziankę. A co to będzie? Laurka będzie. A z czym tak spytam? Serduszkami będzie. Będzie wspaniała i wyjątkowa taka laurka nad laurkami. No to działamy! Raz, dwa, trzy, cztery. Wszyscy grzecznie równo stoimy. Witamy naszych gości wspaniałych i o uwagę bardzo prosimy. Piosenka. Chociaż lat mam tak niewiele, jestem mała, gwiazdkę z nieba tobie, babciu. Tak bym chciała, słowo kocham zaraz szepnę ci na uszko, bo dla ciebie mocno bije me serduszko. Dziś w serduszku moim radość wielką czuję i za wszystko, droga babciu, ci dziękuję. Chociaż lat mam choć niewiele, jestem mały, to pamiętaj, babciu, że twój jestem cały. Słowo kocham powiem dzisiaj.
Przyjemnością jesteś, babciu, moim skarbem i miłością. Dziś w serduszku moim radość wielką czuję i za wszystko, droga babciu, ci dziękuję. Babcia dla mnie całym światem jest i basta. U babuni wyjątkowo pachną ciasta. Bajek baśni zna tysiące albo więcej, więc ja kocham moją babcię najgoręcej. Dziś w serduszku moim radość wielką czuję i za wszystko, droga babciu, ci dziękuję. Chcę zaśpiewać, niech usłyszy cały świat. Żyj, babuniu, żyj, babuniu, żyj 100 lat. Chcę zaśpiewać, niech usłyszy cały świat. Żyj, babuniu, żyj, babuniu, żyj 100 lat.
Ja dla babuni mam małe serduszko, a na nim uśmiech piękny i szczery, bo z moją babcią jest najweselej i z czasem na bok i do maniery.
Bo z babcią można inaczej, więcej. Czasem się nawet zdarza nabroić. I każdy dzień jest inny, piękniejszy i nic dwa razy się nie powtarza.
A ja mam serce o takie śpiące, bo gdy zostaję czasem u babci, uwielbiam, kiedy z samego rana budzi mnie dźwięk babcinych kapci. Kapci?
No skądże, to są szpileczki. Babcia ubiera się zgodnie z modą. Przyznać musicie, no spójrzcie tylko. Babcia kobietą jest wyjątkową.
Kiedy tylko ma ochotę, kiedy zechce, wtedy szybko na fotelu z dziadkiem siada. On przytula bardzo czule i z uśmiechem o dzieciństwie swoim pięknie opowiada. Tylko teraz tak się właśnie zastanawiam, czy to aby nie pomylił się przypadkiem. No bo odkąd go pamiętam, jest od zawsze. Był dorosły, był po prostu moim dziadkiem. Wreszcie dziadek wytłumaczył mi to wszystko i już teraz nie mam żadnych wątpliwości, że był kiedyś małym dzieckiem i był młody. Teraz dziadkiem jest i dużo ma miłości. I przestaje się wreszcie zastanawiać, czy to kocham to wcale nie przypadkiem. I tak sobie myślę, wtedy daję słowo, że jest najwspanialszy w świecie moim dziadkiem. Ja dla dziadka mam serduszko, bardzo go kocham, więc jest czerwone, a na tym sercu szeroki uśmiech i tak jak ja jest zadowolone.
A moje serce jest zamyślone. Ma minę taką, jak dziadek właśnie, kiedy z nim siadam w miękkim fotelu i opowiada mi piękne baśnie.
Moje serduszko jest całe złote, tak jak serduszko dziadka mego, bo on przytuli zawsze pomoże, jest dla mnie wzorem, jest i kolegą.
Z dziadkiem i babcią jest zawsze miło, z nimi wspaniale płynie mi czas. Więc wszyscy razem i z całej siły wołamy: kochamy was!
W dniu naszego święta chcemy wam złożyć najlepsze życzonka, uśmiechu i słonka, szczęścia wielkiego i wszystkiego dobrego.
Z okazji święta babci i dziadusia moc serdeczności, przytulek i buziaków od wszystkich przedszkolaków.
Zapraszamy wszystkie babcie i dziadusiów do obejrzenia skeczu pod tytułem Pomocny wnuczek.
Cześć, babciu! Wnusiu, telefon dzwoni! Wnusiu, telefon dzwoni! Wnusiu, telefon dzwoni! Tak, halo, tu rodzina państwa Kowalskich. Co? Wywiad? Jaki wywiad z babcią? Dziś o 12:00? Dobrze, wszystko przekażę. Do widzenia. Babciu! Babciu! Babciu!
No co, wnusiu, przecież nie jestem głucha.
Telewizja do ciebie przyjeżdża.
A no tak, tak.
A wiesz, jakie ci będą zadawać pytania?
Nie, nie wiem, wnusiu.
Jak cię zapytają, ile masz lat, to odpowiesz, że 100.
A 100, 100, tak, wnusiu.
A jak cię zapytają, ile masz wnuków, to odpowiesz, że 20.
A 20, 20, tak, tak.
A jak cię zapytają, gdzie nasza krowa Krasula, to odpowiesz, że leży pod płotem i skubie trawę.
A skubie trawę, tak, tak.
A jak cię zapytają, gdzie dziadziuś, to odpowiesz, że pojechał do Ameryki i przywiezie tyle cukierków.
A tyle cukierków, tak, tak.
Zapamiętałaś wszystko?
Tak, wnusiu, tak.
To ja lecę.
Proszę.
Dzień dobry, chcieliśmy pani zadać kilka pytań. Jesteśmy z telewizji. Ile ma pani lat?
A panuszku 20, 20.
O, to dobrze się pani trzyma. A ile ma pani wnuków?
A panuszku 100, 100.
O, to gratuluję, pani Kowalska. A ma pani krowę?
A mam, pojechała do Ameryki.
I przyniesie tyle cukierków.
A ma pani męża?
A mam, mam, siedzi pod płotem i skubie trawę.
Oto dziękujemy za wywiad. Proszę oglądać o 12:30. Do widzenia.
Cześć, babciu, no i jak była ta telewizja? Była, była, wnusiu, była. No i jak cię zapytali, ile masz lat? No tak jak mi kazałeś, 20. A jak cię zapytali, ile masz wnuków? No przecież tak jak mi kazałeś, 100. Babciu, a jak cię zapytali, gdzie nasza krowa Krasula? No tak jak mi kazałeś, pojechała do Ameryki i przywiezie tyle cukierków. Babciu, a jak cię zapytali, gdzie dziaduś? No tak jak mi kazałeś, siedzi pod płotem i skubie trawę. Oj, babciu, babciu, co żeś ty narobiła? No skarpetki dla ciebie uszyłam.
Brawo!